Ze śpiewem na ustach i zaangażowaniem weszli w nową erę.
Ale ja biegnę jak pajac, ja pierdolę.
Niezłe.
Ale że aż takie sztuczki? Idę ci dżunglę ukraść, co ty na to?
Nie.
Może jednak. Majtuj, no kurwa. Dobra, gościu, dawaj tą żabę.
Co mówiłeś?
<laughs> Kurwa jebana.
<laughs>
Szkoda, że nie mam flesza. No kurwa, nienawidzę cię szczerze. Serduszkiem całym. Ale że mam flesza za 7 sekund?
No.
Nie, Bastek, zachowaj na następną sytuację.
Ty!
Już nie będzie tak często.
Aj, ale mi się klikło flesza.
Czekaj, bo... Dobra, ale mi się klikło. <laughs>
<laughs>
O kurde.
Ale ci się klikło bez kitu.
Ale mi się kliknęło. Ej!
O kurwa, że ja umrę? Aha.
Ale mi się kliknęło tam niechcący.
Szkoda, że nie miałem flesza. Znaczy...
Kurwa, szkoda, że...
No w sumie teleportowałbym się, ale...
Niestety mój dżungler mnie zmusił do użycia flesza wcześniej, niestety.
Dobra.
<laughs> Co za chłop!
Jeszcze wszystkie kile jeszcze ukradł. Ja nie wiem.
Nie wiem, Jungle Difference.